Siemano, ja już po walce. Jakieś rany wojenne są. Słuchajcie, nie jest to żadne usprawiedliwienie, ale po prostu czymś się zatrułem, wyszedłem do walki z bolącym brzuchem przed samą walką. Nie wiem, ile czasu, ile razy byłem w kiblu. Schudłem pewnie z kilogram, może nawet dwa, do tej przy chwilę dosłownie przed wyjściem. Rataj się odwodnił, przyznał mi się, że ważył około 100-102 kg. No czułem tą różnicę, bo czuć, bo to jednak jest około 10-12 kg powiedzmy. No to czuć rzeczywiście taką różnicę. No spoko, jakby ja zrobiłem jeden trening do tej walki, wziąłem w poniedziałek ją, w czwartek wróciłem o pierwszej w nocy do domu ze Szwajcarii. Pojechałem od razu 500 km do Gdyni. No i tak. No i no nie wiem, no nie wiem, co myśleć. Ja generalnie uważam, że zabrakło spokoju, zabrakło przygotowań, no ale no wziąłem to na ostatni moment, co poradzić. Było. Nie wiem, czy było słychać, powiedziałem jeszcze na koniec, że pozdrawiam i dziękuję każdemu, kto mnie wspierał. Może się odezwę do Was za jakiś czas, jak będę w hotelu na spokojnie już i może trochę pogadamy.